Witam serdecznie. Dzisiaj taki skromniejszy zestaw za czterdzieści złotych. I dalej będę męczyć ten świąteczny kalendarz. To jest cały czas paczka premierowa, więc do skutku. Mega Paradiso, owocówka i druga pensja. Kiedy ta passa do mnie wróci? Mam pytanie. Czy może wiecie? Jak długo jeszcze mam czekać? Druga pensja numer dwadzieścia siedem. I tutaj dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden i worek też wygrywa. A ja mam trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, jakie fajne boki. dwadzieścia jeden, jedenaście i jeden, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia osiem, dwanaście i trzydzieści cztery. No dobra, już się przyzwyczaiłam do tych pustaków. Owocowa eksplozja numer jeden. I tu szukam sobie gruszkę i banany. Jest gruszka, gruszka, banany, gruszka, bananki z gruszką i jeszcze gruszka na dole. Figa i wiśnie. Figa. Gdzie jeszcze tu są jeszcze figi, wiśnie. Następne to borówka i pomarańcza. Borówka, pomarańcza, borówka, borówka i tu są borówki. Truskawka, ananas. Jest ananas, są też truskawki. Truskawka, truskawka, truskawka. Tu jeszcze borówka. Truskawka, ananas, tu jeszcze pomarańcz.
No to chyba wszystko. Teraz jabłuszko i arbuz. Arbuz, jabłko. Arbuzy, arbuz. Dalej cytryna i karambo. Cytryna, karambo, karambo, karambo. Ostatnie dwa, winogrono i awokado. Winogrono, winogrono, awokado z winogronem. Ale linii nie ma. No dobra, no to te za piątkę puste. To teraz kalendarz i na koniec Paradiso Mega. Kalendarz numer drugi. Kiedy ja ujrzę gwiazdę? Jest lizak, skarpeta, bałwan, piernik, łyżwa, dzwonek, choinka, kartka, ciuchcia, kula, sople, anioł, świeca, sanie, bęben, skrzat, kominek, kożuch. Co tu po kolei? Nie jadę tymi numerkami, tylko po kolei, bo tak to brzydko porozrzucali. Czapka i stroik. Nie widzę gwiazdy. A tu trzy takie same kwoty. Dwa razy sto pięćdziesiąt. Głowa Mikołaja, nie, bo dziadek. Zaczarowana ta zdrapka, zaczarowana. K. No, nawet kontrolne się nie chcą pokazać. K i co? O, dobra. Różne. Ok. No to ostatnia nadzieja w Mega Paradiso z numerem dziewiątym. Może tutaj coś. Krewetka. Może pojedynczo będę, żeby nie gubić i niektórych nie denerwować. Krewetka tu. I jak na razie widzę tylko tą jedną. Delfin. Delfin tu.
Kaktus, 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 tu kaktus. No, kaktusami posypali. I na dole kaktusa już nie ma. Klapki, klapki, klapki. Tu jeszcze była krewetka. O, zawsze się znajdzie to, co się zgubi. Tu są klapki. I jeszcze tu razy dwa. Pióro, piórko. Tutaj. I tu są dwa piórka, a nawet trzy. Palma, palma i tu palma. Lody, lody. To pole takie puste. Słoneczko, słoneczko tu i tylko raz. Paszport tu. W końcu to pole ruszyło i paszportu więcej nie ma. Ostatni symbol na górze to krabik. Tu jest krabik. No dobra, dolny rząd zaczyna konik. Tu jest konik. Konik. Gdzie jeszcze? No co, tylko jeden? Z tego co widzę, to tylko jeden. Awokado.
Awokado tu. Też słabo. Łódź. Łódź. Rzeźba. Rzeźba tu. Tu. Tutaj rzeźba. Tu jeszcze krabik siedzi cicho. Rzeźby więcej nie ma. Rozgwiazda. Rozgwiazda. No chociaż zwrot. Chociaż zwrot mnie ucieszy, bo to, co się ostatnio dzieje, to sami widzicie. Piłka. Tu są dwie piłki. Tu piłeczka. Tu piłeczka i tu piłka. Dalej arbuz. Arbuzik tu. Arbuz tu. I na dole arbuza już nie ma. Poncho. Poncho. Iguana. Iguana tutaj, tutaj trzecia. Tu aż trzy dali i więcej nie ma. Ostatnie, ostatni symbol to pomidor. Pomidor. Pomidor tu i pomidor tu. Pusto. S M F. Także wcale zdziwiona nie jestem. Tak jak mówię, gdzieś ta moja passa powędrowała, nie wiem dokąd. Na szczęście wkład nieduży, po czterdzieści złotych, ale zawsze szkoda. Cały zestaw idzie do kosza. Ja Wam dziękuję za obecność. Życzę udanego dnia. Trzymajcie kciuki za powrót mojej passy, chociaż zwrotu bym oczekiwała. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!